Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Witamy serdecznie wszystkich Państwa w naszym spotkaniu z cyklu Porozmawiajmy o wierze. Chcemy dzisiaj skupić się na czytaniach, które przypadają na trzecią niedzielę Adwentu. To niedziela pełna radości. Niech ten właśnie fragment będzie takim motywem. Zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie, w każdym położeniu dziękujcie. Taka jest bowiem wola Boża w Jezusie Chrystusie względem was. Ducha nie gaście, proroctwa nie lekceważcie. Wszystko badajcie, a co szlachetne zachowujcie. Unikajcie wszelkiego rodzaju zła. Każde z tych czytań, zarówno pierwsze czytanie, ale także i Magnifikat, bo w ramach dzisiejszego psalmu słyszymy słowa Maryi, która śpiewa właśnie tę pieśń znaną jako Magnifikat, czyli wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim. Przyjrzyjmy się tym tekstom i spróbujmy podzielić się refleksją na tę niedzielę. A przed mikrofonami
Anna Harmata.
Ksiądz Maciej Gale.
i Roman Harmata. Jak ta radość Boża ma kwitnąć w naszych sercach, aby rzeczywiście w sposób właściwy i przygotować się na przyjście Zbawiciela, bo jeszcze tydzień nam został do Świąt Bożego Narodzenia, a jednocześnie i nasze serce niech pełnią radości, pełnią miłości, pełnią pokoju żyje.
Myślę, że tak już na pierwszy rzut oka nie jest dla nas dziwne ani obce, że taką jedną z kluczowych postaci czasu świętego Adwentu jest postać świętego Jana Chrzciciela. Do tego stopnia kluczową, że no oprócz Najświętszej Maryi Panny, prawda, i jej takiej no, ogromnie ważnej roli w dziele zbawienia i tego, co Bóg dokonał poprzez wcielenie swojego Syna, to postać Jana Chrzciciela jest z jednej strony taką postacią dosyć zagadkową, nie do końca wydaje mi się odkrytą, i jednocześnie ogromną wskazówką, która jakoś tak się bardzo łączy z tym, co przed chwilą tutaj pan Roman był łaskaw nam przeczytać z listu świętego Pawła do Tesaloniczan, z jego pierwszego listu. Otóż ta postać świętego Jana Chrzciciela, patrząc na niego, już zresztą słyszymy o nim i w zeszłym tygodniu, i w tym tygodniu, z różnych źródeł i tradycji. Dzisiaj jest to tradycja Janowa, ale ta postać świętego Jana Chrzciciela, ona paradoksalnie bardzo nam współczesnym jest dzisiaj pomocna. Bardzo. Dlatego, że zauważmy sobie, że z tych jego nielicznych spotkań, nie mamy wiele opisanych spotkań z jego kuzynem Jezusem Chrystusem, bardzo niewiele, ale z tych, które są tam opisane, bardzo jasno widać, że większość z nich to były takie przebłyski światła w ciemności, z którą Jan musiał się mierzyć na co dzień. Jego życie nie było sielanką. Jego życie było życiem radykalnego ascety. Do tego stopnia, Że ludzie w nim widzieli dziwaka. To był na jakiś sposób, na swój sposób odszczepieniec. Jan odstawał, moglibyśmy powiedzieć, od reguły. To nie był ktoś, kto się bardzo łatwo wkomponowywał w tłum i w tym tłumie ginął. On się z tego tłumu wyróżniał. Nie miał przez to łatwego życia. To był oczywiście jego wybór, ale moglibyśmy dyskutować, nie? Jan tak rozeznał swoją misję, swoje posłannictwo i pozostał tej misji wierny. Ale jak mówimy, jakkolwiek to była to jego codzienność była jakąś taką jedną wielką ciemnością. I dla mnie jest rzeczą zdumiewającą, że w czasie tych spotkań, których, jak jeszcze raz powtarzam, bardzo mało opisanych na kartach Ewangelii, nigdy Jan nie szukał dla siebie pocieszenia albo potwierdzenia słuszności obranej przez siebie drogi. Tam nie ma żadnych świadectw, jakiegoś błagania, potwierdź, czy to jest to, czy nie, bo ja już nie mogę wytrzymać, ja nie rozumiem, czy ja robię dobrze, czy to powinienem. Nie ma tego w ogóle. Nigdy to jest człowiek, który nie kreuje się na bohatera, jak w dzisiejszej Ewangelii jest to bardzo wyraźnie pokazane. Nie bierze na siebie tych wielkich tożsamości Starego Testamentu, a mógł ich zwieść. Nie kreuje siebie na bohatera, ani nie zaspokaja swojej próżności w cieniu mistrza. Przecież mógłby potraktować no, znajomość ze swoim kuzynem jako no, taką drabinę. Bardzo łatwo, trampolinę byśmy powiedzieli do tego, żeby się odbić i rzeczywiście zaistnieć na arenie współczesnego Izraela. Miał do tego wszelkie predyspozycje, ale nie. I tu jest właśnie ta korelacja między Janem a Maryją. Podobnie jak Maryja, Jan zwyczajnie jakby uwierzył wbrew wszystkiemu. Jest też pięknie powiedziane w Starym Testamencie o Abrahamie, że Abraham uwierzył wbrew nadziei. Te postaci mają bardzo wiele ze sobą wspólnego. Ale my tu się skupiamy na Janie i na Maryi. Podobnie uwierzyli wbrew wszystkiemu. I dzisiejszym językiem mówiąc, to moglibyśmy powiedzieć, że Jan po prostu robił swoje. To jest człowiek, dla mnie to jest, to jest taki idealny przykład człowieka, który robi swoje, który wie, co ma robić i robi to konsekwentnie, nie, zwra- nie zważając uwagi na nic i na nikogo. Mówi się tak, że psy szczekają, karawana jedzie dalej. Jan robił swoje, niejednokrotnie, a może większość swojego życia, idąc po prostu pod prąd. Pod prąd. Dlatego zacząłem od tego twierdzenia, że Jan może nam być dziś bardzo pomocny. No i ktoś może zapytać, no, w czym pomocny? To co, ciągle mamy iść pod prąd i stawać okoniem wszystkiemu, we wszystkim? Zero kompromisów w życiu? No na pewno nie ze złem. To nam podpowiada Paweł w liście do Tesaloniczan. Badajcie wszystko, ale nie miejcie nic wspólnego, unikając wszelkiego rodzaju zła. Wszelkiego rodzaju zła. Jan jest tego typowym przykładem. To nie jest człowiek zgorzkniały, to jest człowiek pełen radości, mimo że jego życie jest mroczne, ciemne, z zewnątrz na nie patrząc. Bo to jest dramatyczne zmaganie z siłami zła, które działają w tym świecie.
I niesamowita sytuacja, nie? I teraz, dlaczego zatem on jest pomocny? Dlaczego? A no właśnie precyzyjnie dlatego, że ja nie wiem jak wy, czy podzielacie tę opinię, czy nie, ale odnoszę takie nieodparte wrażenie, że bardzo często my dzisiaj przybieramy dokładnie odwrotną postawę do Janowej. My jako ludzie, jako ludzkość. Odwrotną do Janowej. Ta nasza postawa to jest postawą takich rozkapryszonych dzieci, które nie robią nic poza narzekaniem. Jak to jest trudno w dzisiejszym świecie w ogóle żyć, jak to jest trudno w dzisiejszym świecie wierzyć, tyle chaosu w tym kościele. Każdy mówi swoje, nie wiadomo w ogóle, kto mówi prawdę, kto kłamie. Jakże trudno dzisiaj w ogóle nawiązać relacje z Bogiem. Wielu mówi, wielu ludzi ze mną rozmawiając mówi, ja nie potrafię doświadczyć Boga. Ja sobie zadaję w pierwszym rzędzie pytanie, jak można w ogóle doświadczać Boga? Bo ja Go nie czuję. W ogóle nasze podejście do wiary. Rozkapryszonych dzieci, które wszystko będą robiły, żeby narzekać i zwracać uwagę na siebie, w takim poczuciu czasem mi się wydaje fałszywej pokory. Jakoby byliśmy tutaj największymi męczennikami w ogóle na świecie. Nic poza narzekaniem. Ja powiem tak, dobrze, może i żyjemy w chaotycznym świecie. Może i tak jest, załóżmy. Ale musimy jednocześnie, będąc uczciwi, powiedzieć w nawiasie, że nie jesteśmy pod tym względem wcale wyjątkowi. Bo nasi przodkowie również mogli powiedzieć to samo, że żyli w chaotycznym świecie. On miał swój sposób, na swój sposób przeżywał i ten chaos i, i w nim się próbował odnajdywać. My również. Ale mimo wszystko, na wzór Jana, miejmy w ogóle odwagę otwierać się na Pana i na to, że On przyjdzie. To, co mówi święty Paweł, od czego tutaj właśnie dzisiaj zacząłeś. Zawsze się radujcie, bracia. Nieustannie się módlcie. Dlaczego my dzisiaj tyle narzekamy? Bo my się nie modlimy. My narzekamy precyzyjnie dlatego, że się nie modlimy. Nie ma wystarczająco czasu na modlitwę, że modlitwa jest tylko jakimś kwiatkiem, prawda, do kożucha, jakimś dodatkiem, prawda, jak czasu starczy. W każdym położeniu dziękujcie. Czy jesteśmy ludźmi dziękczynienia? Czy za wszystko, co się w życiu dzieje, łącznie z tym doświadczeniem chaosu, jestem w stanie Bogu dziękować, czy ja tylko na to narzekam? Paweł mówi, w każdym położeniu dziękujcie. Czyli to nie jest tylko położenie człowieka, który jest na górze. Powiedzielibyśmy kolokwialnie na wozie, ale jest i pod wozem. Bo tak w życiu bywa, prawda? Taka jest bowiem wola Boża w Jezusie Chrystusie względem was. Nie gaście ducha, proroctwa nie lekceważcie, badajcie wszystko, a co szlachetne zachowujcie, unikajcie wszelkiego zła. Czy jest to łatwe? Nie jest to łatwe, ale jest na pewno skuteczne. Dlatego mi się wydaje tak, podejmujmy nieustanny, konkretny wysiłek w wierze, w relacji do i z Jezusem. To musi być wysiłek. Nie gaśmy nigdy ducha, to co mówi Paweł. Badajmy, zachowujmy Bożą naukę, ale znowu zjednoczeni musimy być na modlitwie, bo jeżeli my, nawet choćby powiedzmy tylko w wspólnocie Kościoła, Będziemy próbowali zgłębiać Bożą naukę, rozkminiać, że tak powiem, o co w tym świecie chodzi, albo co Bóg chce nam powiedzieć, w tym samym czasie nie modląc się razem, albo nie daj Bóg, zamiast się modlić za siebie i o dar mądrości, to się będziemy modlili przeciwko sobie, no to wybaczcie, obraza Boga niż cokolwiek innego, prawda? Czyli zjednoczenie na modlitwie i wdzięczność. No i tak sobie myślę, my nieraz o tym tu mówimy w naszych podcastach, że jak wszystko w życiu, tak i to, o czym tutaj mówimy, to jest proces. To nie jest tak, że my, nie wiem, wiedza nam zostanie wlana mądrość i, i zrozumienie tych spraw w jedną noc. Położymy się z taką prośbą i rano się obudzimy. Może się tak stać, może cud się dokona. Nie. Ja raczej uważam, że jest to proces, że Bóg nas uczy, że Jego niesamowita boska pedagogia jest, jest po prostu cudowna, cudowna i, i uczy nas w sobie znany sposób, a no nam zostaje po prostu cierpliwie zaufać Bogu i to jest praca na całe życie, na całe życie. Więc to jest też dla nas w tym wszystkim taka dobra wiadomość, czy, czy dobra nowina, nie? Odwagi, byśmy mogli powiedzieć. Odwagi, bo po prostu warto.
Ja bym tutaj jeszcze wrócił do właśnie osoby Jana, dlatego że jest kilka faktów, które są dla nas istotne. Przede wszystkim pierwsza, pierwszy moment. Jan został napełniony Duchem Świętym w momencie, kiedy był jeszcze w łonie Elżbiety. I to jest pewien ważny, ważny fakt. Dlaczego? Bo później, i to w dzisiejszej Ewangelii również mamy, nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Czyli ten właśnie Duch Święty, który prowadził Jana do wypełnienia misji proroczej, bo mówi o sobie jako głos, a kim jest prorok? Ten, który przynosi słowo, a więc słowo. Ale skoro on był posłany, aby zaświadczyć o światłości, to znaczy, że tę światłość poznał, że między nim a światłością była specyficzna relacja, która spowodowała, że odsunął się od świata, aby nie zatracić tego najwyższego rodzaju poznania, o którym później święty Paweł pięknie mówi, że wszystko, co uzyskałem w tym życiu, uznaję za śmieci ze względu na najwyższą wartość poznania Jezusa. A więc zwróćmy uwagę, Jan również odsunął się na zewnątrz od tego zagmatwanego społeczeństwa, podzielonego w tamtym czasie, bo wiemy, jak to wyglądało właśnie w Imperium Rzymskim, aby ciągle utrzymać tę relację ze światłością, która dla niego była. I teraz co on robi? Świadczy o światłości. W jaki sposób? Mówi, ja jestem głos, a więc ja jestem słowo, które przychodzi zaświadczyć o nowej, dobrej nowinie.
Czytamy w pierwszym czytaniu z księgi proroka Izajasza. Duch Pana Boga nade mną, bo Pan namaścił mnie, posłał mnie, abym głosił dobrą nowinę ubogim, abym opatrywał rany Serc złamanych, żebym zapowiadał wyzwolenie jeńcom, więźniom swobodę, abym obwieszczał rok łaski pańskiej. To są te dzieła, w których mamy uczestniczyć, w tych dziełach miłosierdzia, aby, aby iść do tych złamanych, tych więzieniach, czyli złamanych przez grzech, w więzieniach nałogów, czy zniewoleń, czy jakichś grzechów, aby ich ratować i zwracać na drogę ku Panu Bogu.
Ale właśnie to jest bardzo ciekawe, co pani Ania dotyka. Ja bym tutaj chciał zwrócić uwagę, tak może troszkę poszerzając ten temat, jak w ogóle Jan działa, bo to jest bardzo radykalne i rzeczywiście dobrze tu powiedziane, że żeby uwierzyć w Chrystusa, to trzeba wyjść na pustynię i do tych słuchaczy Jana się jakoś przyłączyć, bo on próbuje wszystkim ludziom i nam współczesnym również uświadomić tę bardzo konkretną sprawę, wydaje się bardzo prostą, nie? Że rzeczą krytyczną jest, jak bardzo my potrzebujemy Zbawiciela. To jest podstawowa sprawa. Ale jednocześnie jak absurdalnie się niejednokrotnie zachowujemy, zamykając się na Niego. Czyli jednocześnie bardzo Go chcemy, prawda? Ale z drugiej strony, jak On przychodzi, to my zamykamy przed Nim bramę naszego serca. I proszę, nie wiem, czyście to zauważyli i wychwycili, jak Jan inaczej przemawia do ludzi, którzy wiedzą, że nie zachowują Bożych przykazań, a inaczej kompletnie do tych, którzy uważają się za sprawiedliwych. I do grzeszników Jan woła tak: najwyższa już pora, żebyś porzucił swoje grzechy i wrócił na drogę Bożych przykazań. I w ten właśnie sposób otworzysz bramy swojego serca przed Zbawicielem. Chyba że ci nie zależy w ogóle na tym, żeby on stał się twoim panem, panem twojego serca. To to jest twoja sprawa. Tak woła do grzeszników. Natomiast do ludzi uczciwych, powiedzmy, prawda, czy sprawiedliwych, Jan woła mniej więcej tak. Spróbujcie rozpoznać, wy, którzy uważacie się za sprawiedliwych, jak bardzo jesteście oddaleni od Boga. Że wasza uczciwość i sprawiedliwość nie doprowadzi was do życia wiecznego. Bo przy takim oddaleniu od Boga nawet uczciwość i sprawiedliwość przeżarta jest od wewnątrz robakiem grzechu. Więc musicie się nawrócić. Musicie tą waszą uczciwość czy sprawiedliwość, to co pani Ania przed chwilą powiedziała, napełnić miłością Boga i bliźniego. Tak woła do tych sprawiedliwych. Prawda? Czyli nie wystarczy tylko mówić wierzę, Panie, wierzę. I być dobrym i uczciwym, sprawiedliwym człowiekiem. Nie. Trzeba ją napełnić miłością Boga i bliźniego. Dopiero wówczas Zbawiciel poczuje się zaproszony do waszych serc, przyjdzie i będzie prowadził was do przedwiecznego Ojca. Czyli ta Ewangelia, wydaje się, takie zawiera no, najważniejsze wyjaśnienie, dlaczego w ogóle wielu ludzi nie uwierzyło w Chrystusa. Ano nie uwierzyło w Chrystusa również wielu spośród tych, którzy słuchali Jego nauk bezpośrednio, w ogóle Jana nie poznali w życiu. Prawda? To też jest widoczne w Ewangeliach, nie? Widzieli Pana Jezusa mówiącego i działającego, byli naocznymi świadkami Jego cudów, a jednak nie uwierzyli. Dlaczego?
I ta Ewangelia daje nam odpowiedź, mianowicie nie wszyscy, do których przychodzi Pan Jezus, są do wiary w Niego przygotowani. Bo żeby przyjąć i uwierzyć w Niego, to trzeba przedtem dobrze usłyszeć słowa świętego Jana. Przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Najpierw to jest to. I właśnie to, cośmy mówili, w języku polskim ten głos wołającego na pustyni czy na puszczy oznacza głos bardzo ważny, ale przez nikogo niesłyszany. To jest ważny głos, ale przez nikogo niesłyszany. I myślę sobie, że byłoby strasznym dla nas nieszczęściem, gdybyśmy w taki sposób byli zamknięci na głos Jezusa Chrystusa. Bo to by oznaczało jedno, że my się odwracamy od naszego Zbawiciela i tak naprawdę Go w ogóle nie potrzebujemy. Dlatego my sobie musimy jeszcze w tym adwencie, ale całym naszym życiu, to cośmy mówili, to jest proces, uświadamiać, że chodzi tu o rzecz najwyższej dla nas doniosłości. I starajmy się naprawdę rzetelnie te słowa usłyszeć i za nimi pójść, prowadzić je w życie.
Dlaczego to jest takie ważne? Właśnie to prostowanie ścieżek, przygotowanie, przyjęcie. Posłuchajmy, co mówi święty Paweł z Tesaloniczan. Gdy to się dokona, wtedy sam Bóg pokoju niech uświęca was całych, aby nietknięty duch wasz, dusza i ciało bez zarzutu zachowały się na przyjście Pana naszego Jezusa Chrystusa. Wierny jest ten, który was wzywa, On też tego dokona. To są niesamowite słowa.
No, Ty, Panie Boże, który sam rozpocząłeś to dzieło na Chrzcie Świętym, teraz doprowadzi do końca.
Do końca.
Chciałoby się powiedzieć.
I to sam Bóg tego dokona.
Dobry Boże, pomóż nam. A my kończymy nasze dyskusje i rozważania. Mamy nadzieję, że pomocne i dla nas, i dla was, kochani, słowami kolekty na trzecią niedzielę Adwentu. Boże, Ty widzisz, z jaką wiarą oczekujemy świąt Narodzenia Pańskiego. Spraw, abyśmy przygotowali nasze serca i z radością mogli obchodzić wielką tajemnicę naszego zbawienia. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Amen.
Niech nam wszystkim dobry Bóg błogosławi i nas prowadzi, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Amen. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.